Siemanko widzowie, witam was bardzo serdecznie już w kolejnym odcinku z oceniania mniejszych serwerów RPG na polskiej scenie mta. Dzisiaj odcinek z oceniania mniejszych serwerów, większe, na razie póki co nic nie widziałem takiego ciekawego. Co mogę powiedzieć? Nie zapomnijcie zostawić łapencji w górę, komentarza pod filmikiem, oczywiście subskrypcji, dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z każdym odcinkiem na moim kanale. Przypominam tylko, że również streamuję na Twitchu, jeśli ktoś by chciał wpaść, zobaczyć, co gram i tak dalej. A na YouTubie głównie streamuję tylko mta, chyba że coś się nadarzy, to oprócz mta coś tam jeszcze nam skoczy. Co mogę powiedzieć? Ostatnio żeśmy sobie postreamowali na YouTubie, jak ktoś chce, może sobie zobaczyć archiwum. Pograliśmy na jakichś serwerach mta, było śmiesznie, komicznie. I co mogę powiedzieć? Dzisiaj do zaprezentowania mam serwer o nazwie EpicRPG. Zobaczymy, co to będzie, co to ma być. Ja nie wiedziałem wejść na pierwszy raz na to. Także, o, no tak wygląda panel pobierania zasobów tego serwera. Jakieś tam animacje są fajnie wystosowane, jest przechód i tak dalej, ale mam wrażenie, że widzę już markery z Nowaxy. No chyba tak mi się wydaje. Oczywiście pobieranie jest zajebiste, szybkie pobieranie, fast del jak zawsze włączone, czyli nigdy i jak zawsze, nie no żartuję. Coś tam tego i tak dalej, ja już głupoty pierdolę, ale to żeby podtrzymać jakąś tam śmieszną sytuację, to trzeba coś odpierdolić. No, co jeszcze mogę powiedzieć? Stwierdziłem, że jeszcze coś tam na YouTubie poza mta bez również będę wrzucać, żeby was zachęcić, nie żeby było tak same mta, bo co jak co. Ja myślę, że niektórych już nudzi tak troszeczkę, że wrzucam same filmiki z mta, mogło być coś innego. Także dzisiaj jeszcze jakieś, jakby to oglądacie jeszcze dzisiaj albo jutro wrzucę jeszcze jakiś odcinek z jakiejś gierki. Zobaczymy, czy to odda, czy nie odda. Ja myślę, że powinno oddać. Co mogę powiedzieć? No. Zobaczymy, jak to będzie. Coś tu mamy. Panel jakiś tutaj. Mamy tego. Widać, że notyfikacje z Nowaxy. Zarejestruj. O, chód już się pokazał. Prawo jazdy. No chód jakoś wygląda, nie powiem, że nie. Szkoda, że kawałek ikony chudu się pokazało na tym. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. F1. Anderek Kumcio Facebook, są założycielami serwera. Klawisz logo, ekipa. Co posiada premium i jakieś komendy. Po F2 mamy system głośników, można sobie jakieś muzyki po tego. F3 kurs, F4 nic nie ma. F5 mamy statystyki, pojazdy, ustawienia. Przynajmniej ja mam 4 jak na Nowaxę, to przynajmniej to jakoś fajnie wygląda. Co mogę jeszcze tu pokazać? Idziemy zdać prawo jazdy, ale chwilę, zobaczymy najpierw bankomaty. I mogłoby się zmienić. O, pijacielsko Ryszard tutaj.
Ja kurwa mać chcę spać. Ja kurwa mać chcę spać.
<laughs> Nie, no powiem wam XD.
O. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Tu jest L. O, dobra, zobaczmy kategorię B. Licznik. O, LPG tu jest nawet. Dobra, lecimy dalej, zobaczmy, co tu jest. Otrzymałem premium na 10 dni, no i zajebiście. Dobra, lecimy. Na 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 ta, ta, ta. Jak się zdaje prawo jazdy? Już mi ktoś pisze na Discordzie. Nie. Dobra. Damy te prawo jazdy tylko na szybko. Dobra, zdaliśmy. Oczywiście L, zajebiście model L spierdalało niczym pierd killera. Chociaż biznes tura. Trochę tych prac jest tutaj, nie żeby co. A zobaczmy, co tutaj jest. Mogę tapować? Mogę. Nie no, jakieś tu fajne animacje są wykorzystane, nie żeby co. Coś tutaj widać, że jakoś trochę posiedził przy tym. No, ale tu są zajebiste kosiarki. Tu gospoda, coś nam powie? Nie. Dobrze, mogę go najebać. Wymagane zero reputacji, co tutaj mam w ogóle? Ona. A, rozpocznij. No dobra, no i co? Z punktu do punktu widać, że się jeździ. Tak naprawdę. A myślałem, że to jakaś trawa chociaż będzie. Trochę minus widzę, że niskie zarobki są. No to zobaczymy, co z tego serwera będzie za miesiąc czasu. Może będzie sukces, a może nie. I wie. O dobra. Nie wiem, powiem wam, że spóki... Kurwa, zajebał mi. Póki co, no serwer, nie żeby co, ale jakoś godnie, fajnie, jakby to powiedzieć, dla mnie fajnie wygląda, nie żeby co, pan logowania widać, że chociaż został zmieniony, nie jest ten kurwa z Nawaksy, bo już można było żygać, ale interakcję mogli zmienić, licznik jest w porządku, chód jest ok, inaczej chyba to zostało zmienione, ja nie wiem, jaki wcześniej był dashboard Nawaksy, ale mi się wydaje, że chyba zostało zmienione, nie wiem, sami możecie ocenić w komentarzu. Ale no, tutaj mam takie kosiarki, dobra, idziemy, widzę, zobaczyć kolejną pracę, bo widzę, że tam jest. Tu. No ale jacyś gracze są, nie mówię, że nie. No, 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 no. Co tutaj mamy w ogóle?
Co tu jest? Nie wiem, nie ogarniam tego. Dobra, idziemy jeszcze dalej zobaczyć. Dobra widzowie, zrobię krótkie cięcie i za chwileczkę się widzimy. Oczywiście dla mnie to wieczność, a dla was to sekundka, także zaraz się widzimy i może coś się odpierdoli. Nie wiem, zobaczymy. To będzie, to będzie. Także za chwilę się widzimy. Dobra, witam widzów po krótkiej przerwie. Oczywiście udaliśmy się do kolejnej pracy. Jakoś to dawałem się, że będzie import-eksport, to proszę was, tutaj macie import-eksport, cena 250k. Ja na razie nie mogę kupić, bo mnie nie stać. No, także tak to wygląda. Idziemy sobie rowerkiem, zapierdalamy po kolejne części, co tu jest ciekawego. Dzisiaj mam jakiś dobry nastrój, to wszystko chyba może sprawdzimy. Zobaczymy, co tu jest pewnie. Oto automatyczny tuner. Ciekawe, czy rowerek mogę zamontować. <laughs> Nie jestem właścicielem pojazdu. <laughs> Dobre to. Dobra, lecimy dalej. Skierport też, powiem wam, wygląda w porządku. Fajnie, że to po lewej stronie takie paski oddzielają, kto gdzie należy, na przykład kto ma premium, kto ma jakiej frakcji jest, kto jest na przykład, no w administracji chyba tak samo, nie wiem. Ja nie widziałem, czy jak to się jest z administracji w ogóle. No, onderek i tak dalej, ale jakoś ich nie widzę, chyba że z doty zeszli, nie wiem. Dobra, lecimy co dalej, patrzymy, co tu jest. Tapujemy, tu. Także widzowie, za ten czas ogłoszę krótki komentarz. Jak chcecie sobie ocenić serwer, sami sobie, swoimi myślami, czy jest gówniany, czy nie jest gówniany, czy jest beka haha xd xd, to zostawię wam IP serwera jak zawsze w opisie. Również zachęcam do dołączenia mojego Discorda, gdzie ogłaszam, kiedy są live na YouTubie, na Twitchu, no i ogólnie możecie się skontaktować ze mną szybciej. I co tam jeszcze? A, i oczywiście będzie link do mojego Twitcha, jak ktoś by chciał. Także standardowo, jak przy każdym ocenianiu serwerów, informuję o takich rzeczach, bo niektórzy na przykład nie wiedzą. I będzie fajnie również jak zostawić subskrypcję, bo widziałem, że 70% osób oglądających nie posiada subskrypcji na moim kanale. Trochę smutne to, bo chciałbym naprawdę w tym roku osiągnąć 1000 subskrypcji, zależy mi na tym. O, wejście do interioru na spację, wow. PogChampik widzowie. Co tu mamy? Jakiś skin normalny i premium. Co tu jest ciekawego? A zatwierdzimy sobie. Tutaj przebierania. Nie wiem, przebieralnia jakoś wygląda. Zajebisty ten kurwa kij stał tam na tym. Powiem wam. Dobra.
Co tu jeszcze możemy zobaczyć? O, tam coś jest w pobliżu. No powiem wam widzowie, jak na niskie... O chłopco miał kurwa 2500 pingu. Powiem wam widzowie szczerze, no jak na ten serwer i pracę... Może być. Szkoda, że niskie zarobki są. Czemu mówię szkoda? Szkoda, że niskie zarobki są. O, znajdźkę znaleźliśmy. Czemu mówię, że szkoda, że niskie zarobki? Bo powiem wam, że już tak myślę, że większa część osób jest przyzwyczajona do tego, a jak na taki serwer, jak wy byście tam zwali pseudola, to niskie serwery, oj, niskie serwery, niskie zarobki się nie opłacają. I zajebisty kurwa ten tu stoi. Co? Przeszukuję tego? Śmieciarę? Śmietnik? Co ja tam znajdę? Kurwa, zajebiście. Ale ten śmietnik mógłby nie stać tam na środku. Linia miejska. Widzicie, tutaj wymagane są prace, więc ja myślę, że chyba wszystko pokazałem. Możemy jeszcze w sumie komisariat jeszcze zobaczyć, co tu jest ciekawego. Sorry, że tak nawalam tym tabulatorem, ale jestem tak przyzwyczajony do tego, że naciskam i naciskam, że naprawdę. Patrzmy, co to jest. Ciekawego. No jakiś tu interior wygląda. Nie jest zły, powiem wam. Jestem zatrudniony z APD. Nie wiem, czy frakcje nie są z PSRPG przypadkiem, ale mogę się mylić. Dobra, myślę, że chyba tyle wystarczy, widzowie. Ja tutaj zostawiam wam ocenę sami. IP będziecie mieli w opisie. Dziękuję, że wytrwałeś widzu do samego końca. Mam nadzieję, że świetnie się bawiłeś w moim komentowaniu tego serwera. Pamiętaj, żeby zostawić łapencję w górę, komentarz pod filmikiem, oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem, bo subskrypcja każda ważna jest dla mnie, drogi widzu. Oczywiście jak kciuk w górę i komentarz, co można byłoby zrobić jeszcze na MTA, bo tak naprawdę trochę już mi się pomysły kończą, nie żeby co, a już teraz mniej ocenia serwerów się robi, znowu, <laughs> bo oceniliśmy strasznie sporo na streamie, ale coś tam damy radę, myślę, do tego. I co mogę powiedzieć? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, widzowie. Także trzymajcie się, cześć, pa pa.